Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Jeśli siedzisz, zadbaj o to, aby Twój kręgosłup był wyprostowany, ramiona lekko ściągnięte do tyłu, a ręce luźno opadały wzdłuż tułowia. Jeśli wybrałeś pozycję leżącą, postaraj się rozluźnić ciało i poczuj, jak przylega ono do podłoża. Oddychaj powoli i spokojnie. Ta medytacja będzie skupiona na oddechu. Przez kilka minut postaraj się koncentrować właśnie na nim. Możliwe, że mimo wysiłku w Twojej głowie będą pojawiały się różne myśli. To bardzo naturalne i nie znaczy, że robisz coś nie w porządku. Gdy jakaś myśl się pojawi, zauważ ją i pozwól jej odpłynąć. Z pewnością tak się stanie, ponieważ nasze myśli są jak chmury na niebie albo liście w rzece. Zwykle nie zostają z nami zbyt długo. Skup się na swoim oddechu. Weź spokojny wdech i zauważ, jak powietrze wpływa przez nos prosto do płuc i dalej, do Twojego brzucha. Możesz położyć na nim swoją dłoń i poczuć, jak unosi się ona wraz z Twoim wdechem. Zrób wydech i obserwuj, jak powietrze powoli opuszcza Twoje płuca i wydobywa się na zewnątrz. Jeśli na Twoim brzuchu znajduje się dłoń, poczuj, jak opada ona w kierunku kręgosłupa. Oddychaj powoli i spokojnie, obserwując z uwagą swoje odczucia. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pozostań przez chwilę tylko ze swoim oddechem. 45 sekund do minuty przerwy. Teraz zmieńmy nieco rytm oddechu. Zrób głęboki wdech, a następnie przytrzymaj przez chwilę powietrze w swoich płucach. Możesz policzyć w myślach do 3, jeśli chcesz. Następnie spokojnie wypuść powietrze. Spróbuj oddychać przez chwilę właśnie w taki sposób. Wdech, wstrzymaj powietrze, wydech. Wdech, wstrzymaj powietrze, wydech. Jeśli w twojej głowie zaczynają pojawiać się jakieś myśli, zauważ je i łagodnie skieruj swoją uwagę ponownie na oddech. 45 sekund przerwy. Teraz wróć do swojego własnego, spokojnego rytmu oddechu. Możesz wdychać powietrze nosem i wypuszczać je także tą drogą lub wydychać powietrze przez usta. Odszukaj taki rytm, który będzie dla ciebie swobodny i naturalny. Nadal skupiaj swoją uwagę na oddechu i powietrzu, które wypełnia twoje płuca i brzuch. Obserwuj, jak z każdym kolejnym wydechem twoje ciało rozluźnia się i odpręża. Napięcia powoli znikają i pojawia się przyjemne uczucie relaksu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Gdy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy i rozejrzyj się po otoczeniu. Pamiętaj, że uspokajająca moc oddechu jest zawsze przy tobie. Gdy w ciągu dnia pojawi się coś, co wzbudzi twoje napięcie, weź kilka głębokich oddechów lub wróć do tego nagrania, aby odzyskać równowagę. Polub film i zasubskrybuj kanał Pokój Spokój, aby mieć dostęp do innych nagrań relaksacyjnych i medytacyjnych. Dziękuję za wspólną medytację.